Grupa dzieci biegnie w stronę budynku, trzymając się za ręce. Akcja przenosi się do laboratorium. Wypowiada się doktor habilitowany Andrzej Danel.
Witam Państwa serdecznie na Wydziale Technologii Żywności Uniwersytetu Rolniczego i chcielibyśmy serdecznie zachęcić do udziału w tegorocznej edycji Nocy Naukowców. Tematem przewodnim tutaj, powiedzmy, naszego tutaj krótkiego spotkania będą eksperymenty związane z pianą. Czym jest piana? Piana należy do tak zwanych układów koloidalnych, czyli coś pośredniego między roztworami rzeczywistymi a zawiesinami i ma niezwykle ważne znaczenie w technologii żywności, zresztą i na co dzień. Mamy piankę do golenia, mamy bitą śmietanę, mamy ubijane białka na pianę. Będzie wiele eksperymentów, będzie się działo, będzie kolorowo, będą wybuchy, będzie hałas. Chemia jest cool. Zapraszamy!
Zbliżenie na dłonie trzymające pianę, która po podpaleniu wybucha niewielkim płomieniem. Do menzurek z kolorowymi płynami dziewczynka wsypuje łyżeczkę białego proszku. Z naczyń gwałtownie wychodzi kolorowa piana. Piana wylewa się z naczynia, w tle widać uśmiechnięte dzieci. Inne pomieszczenie. Mężczyzna przygotowuje maszynę do działania, wypowiada się doktor inżynier Maciej Kabziński.
Na naszym wydziale prowadzimy badania nad różnymi urządzeniami, nad różnymi maszynami. W tym wypadku mamy do czynienia z kolumną do automatycznego ubijania piany, która pozwala nam otrzymywać wydajności pian, które nie są dostępne normalnie dla ubijania ręcznego.
W przyspieszonym tempie widzimy ciasto biszkoptu, jak rośnie w piekarniku. Wypowiada się dr Gabriela Zięć.
Piana z białek jaja kurzego jest głównym składnikiem biszkoptów, takich jak tutaj, które będziecie mogli Państwo skosztować podczas Nocy Naukowców.
Małopolska Noc Naukowców, 27 września 2019, www.nocnaukowców.malopolska.pl. Zaprasza Witold Kozłowski, marszałek województwa małopolskiego oraz partnerzy projektu.
Zapraszamy!